Cześć, witajcie. Witam Was na kolejnym treningu w naszym majowym wyzwaniu. Dzisiaj skupimy się na górnej partii ciała. Mocne ramiona, mocne, smukłe ramiona to jest to, czego chcemy my dziewczyny, prawda? Fajna sylwetka to nie tylko płaski, jędrny brzuch, pośladki, uda. Musimy zapracować na całą piękną naszą sylwetkę. Tak więc dzisiaj wysmuklimy, wzmocnimy ramiona i zbudujemy mięsień, nasz biceps i triceps. Popracujemy nad nimi. Także do dzieła. Przydadzą Wam się hantle, które posiadacie w domu. Jeśli nie posiadacie hantli, możecie wykorzystać puszki z konserwami. Ja wzięłam dzisiaj pomidory w puszce. One są dość lekkie, także możecie wykorzystać coś cięższego. Mogą to być butelki z wodą litrową, półtora litrową. Półtora litrową jeszcze będzie w miarę fajnie schwycić w dłoniach. Mam też gryfy do hantli takich z siłowni i wykorzystam je w trzeciej serii. No więc co? Zacznijmy od rozgrzewki. W rozgrzewce skupimy się na górze. Wdech i wydech. Wdech, wydech. I jeszcze. Krążenie ramion w tył. Super. W tle włączcie sobie muzykę, jaką lubicie. Ja będę trochę opowiadać Wam o tych ćwiczeniach i w przód. Musimy rozgrzać się, przygotować ciało do pracy. Przód, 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 przód. Nadgarstki. Bardzo newralgiczny punkt w dzisiejszym treningu. I spróbujcie w drugą stronę. Rozgrzewamy, rozgrzewamy. Ok, przedramiona, staw łokciowy. Będziemy dużo dzisiaj pracować tą partią, więc postarajmy się rozgrzać ją bardzo dobrze. I druga strona.
Pamiętajcie o oddechu. Oddech jest bardzo ważny w każdym treningu. Nawet wtedy, kiedy ćwiczymy ramiona, wróćmy do nadgarstków, pamiętajcie o spięciu brzucha, pośladków, o ściągniętych łopatkach. Będę Was instruować krok po kroku. I jeszcze raz w tył. Uwaga, młyneczek. Tempo, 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 tempo. Super. Idzie świetnie. I w tył. Uważajcie, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Ok. Rozluźnij. Krążenie ręką w przód. Jedna. I druga. I obie ręce w przód. I uwaga, tył. Raz, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I jeszcze ósemka. Raz, dwa, raz, dwa. I tempo, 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 tempo. Przyspiesz. Super. Idzie Ci świetnie. Jeszcze chwilka. Ok, rozluźniamy. Dłonie na wysokości klatki piersiowej. Raz, dwa i trzy na tył. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. W dzisiejszym treningu przyda nam się również krzesło. A jeśli nie macie w pobliżu krzesła, czy też kanapy, możecie zrobić to ćwiczenie z podłogi. Będzie proste. Ok. Ramiona. Przód i tył. Zataczamy kółeczka. Świetnie, na pewno czujecie już rozgrzanie. Rozgrzejmy też trochę cały tułów. I druga strona.
Zrobimy dzisiaj 3 serie ćwiczeń. Jeśli będziecie mieli ochotę na to, aby dołożyć sobie jeszcze serię, to jak najbardziej. Miednica przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył. Ok, rozgrzejmy jeszcze staw kolanowy. I do wewnątrz kółeczka. Pięknie. Góra, dół. Uginamy kolana. Nie prostujemy tułowia. Ok, wspięcia na palce. Wspięcia na palce. Raz. Ok, głęboki wdech na koniec rozgrzewki. I jeszcze jeden. Bierzemy oddech, łyka wody, sprzęt do ćwiczeń i zaczynamy nasz trening. Ja ustawiam timer. 6 ćwiczeń, tak jak mówiłam. Ja ustawiłam. Obciążenie w dłoń. Czy to są butelki, czy to są hantle, dostosujcie ciężar do swoich możliwości. Możecie w trzeciej serii dołożyć sobie większy ciężar. Nie forsujcie się na samym początku, żeby potem czasem nie zmniejszać ciężaru. Lepiej sobie dołożyć i dać radę dobrze, prawidłowo wykonać te ćwiczenia do samego końca. Także uwaga, do dzieła! Timer będzie nam odliczał czas. Zaczynamy od rozpiętek. Raz, dwa, brzuch spięty. To ma być szybki ruch w górę, miarowy w dół. Dobrze Wam idzie? Ćwiczenie nazywa się rozpiętki. I za chwilę kończymy. Rozluźnijcie ramiona. Hantle trzymamy z nachwytem. Nachwyt i podciągamy pod brodę. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Brzuch wciągnięty, spięty, pośladek spięty.
Super. Pracujemy, pracujemy. Podciągnij pod samą brodę ciężar. Widzicie, już prawie koniec. Ok. Dłonie z obciążeniem rozpostarte. Uginamy do kąta prostego, wyciskamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, trzy, cztery. Raz, trzy. Dokładnie. Pięknie. Super. Czujecie pieczenie? To dobry znak. Ok, rozluźniamy. Teraz obciążenie jest z podchwytu i uginamy na biceps. Pokażę to bokiem. Raz, dwa. Jak ktoś ma w domu sztangę, to śmiało może sztangą. Łokieć jest blisko tułowia. Ja mam minimalne obciążenie dziś, a to dlatego, że chcę Wam najważniejsze dla Was jest to, abym pokazała Wam prawidłowość ćwiczenia. To jest trening dla Was. Wy dobieracie obciążenie do własnych możliwości. Super. Łączymy puszki, hantle, co macie. Z nad głowy będziemy opuszczać obciążenie za głowę. Łokcie są blisko głowy, ramiona są blisko głowy. Angażujemy triceps w tym ćwiczeniu. Przedostatnie ćwiczenie w serii. Jak tam? Ciepło? Ciepło pali. Mięśnie aktywowane. Pracują. Ok, odstawiamy obciążenie. Jeśli masz krzesło, weź krzesło. Jeśli nie, zrób to z podłogi. Podchwytujemy krzesło, uginamy łokcie.
Super. Pali. Mocno pali. Nie przerywaj. Ostatnie sekundy. Jeżeli robisz to z podłogi, pozycja jest ta sama, tylko dłonie wzdłuż tułowia są ustawione na podłożu. Krótka przerwa, rozluźnij ramiona, napij się wody, łyk wody, bardzo ważne picie wody w trakcie treningu, a także picie wody przez cały dzień jest istotne bardzo w waszym metabolizmie. Woda wypłukuje tłuszcz, także pijcie jej dużo, 2 litry dziennie przynajmniej, tym bardziej jeśli trenujecie. Super. Jesteście gotowi na kolejną serię? Jest już gorąco. Mięśnie są już aktywowane, rozgrzane. Przechodzimy do serii numer 2. Włączamy timer. Bierzemy obciążenie i startujemy na początek rozpiętki. Pamiętasz? Na pewno w drugiej serii już pamiętacie świetnie kolejność ćwiczeń. Uwaga, prawie koniec. Ok, nachwyt i podciąganie pod brodę. Gotowi? 3, 2, 1, startujemy! Super. Działamy, działamy.
Już prawie. Okej. Patrzę na timer. Dłonie, ręce rozpostarte. Ugnij, wyciśnij w górę. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Takie niewinne ćwiczenie. Bardzo pięknie pracują mięśnie. Biceps, mięsień naramienny. Pamiętajcie, spięcie brzucha. W tej serii pokażę Wam, jak zrobić ostatnie ćwiczenie z podłogi. Ok. Teraz uginamy na biceps. Łokieć jak najbliżej tułowia. Uginamy. Raz, dwa. Tak jak już mówiłam, jeśli masz sztangę, śmiało. Ale chcę Wam pokazać, jak możecie wykorzystać to, co macie w domu. Nie ma wymówki, że nie mam hantli, nie mam, nie wiem, sztangi, ławeczki. Można wszystko wykonać domowymi sposobami. Obciążenie w domu na pewno się znajdzie. Ok, rozluźnijcie, teraz będzie triceps. Łączymy obciążenie nad głowę. Wiem, że słabo to widać i uginamy. Ugnij. Ramiona blisko ucha. Właściwie wasz biceps znajduje się teraz blisko ucha. Starajcie się złączyć ciężarki. Butelki z wodą, puszki, co macie, zależy w zależności czym ćwiczycie. Ostatnie ćwiczenie to z krzesłem. Pokażę je teraz bez użycia krzesła. Dłonie wzdłuż tułowia i uginaj łokieć. Nie wachluj tylko góra, dół pupą. Pracuje łokieć. Triceps powinien piec.
Gorąco. Rozluźnij mięśnie. Rozluźniamy, pijemy łyka wody. Przed nami trzecia, ostatnia seria. A potem rozluźnimy ramiona, zrobimy sobie krótki stretching. A zachęcam Was też do odpalenia sobie naszego majowego wyzwania odcinka ze stretchingiem bądź z jogą, bo naprawdę warto wyciszyć po treningu ciało, zbalansować ten wysiłek. Jeśli to jest bardzo wysokiej intensywności trening, warto potem zrobić sobie krótki balans, wyciszyć ciało. To też wpływa bardzo korzystnie na metabolizm, a co za tym idzie, na chudnięcie. Łyk wody pomiędzy seriami. Nie napijajcie się tej wody też zbyt dużo, bo potem wszystko się kotuje. Może dziś przy treningu ramion to nie jest aż takie istotne, bo nie mamy dzisiaj wyskoków, ale przy tabacie, na przykład przy interwałach jest to uciążliwe. Ok, włączamy timer i startujemy. Rozpiętki. Ja biorę teraz coś cięższego, tak? Teraz będzie paliło żywym ogniem w moim przypadku, bo mam tu przynajmniej ze 3 kilo w dłoni jednej i w drugiej. Po 3 kilo każde. Rozpiętki. Energiczny ruch w górę, miarowy w dół. Rozluźnij ramiona, nachwyt i podciąganie pod brodę. Gotowi? Startujemy. Raz jedna, raz druga, raz jedna, raz druga, raz jedna. Puszkami szło znacznie lepiej. Wow.
10 sekund do końca. Daj radę jeszcze, dajesz, dajesz. Nie poddawaj się. Jestem z Tobą. Ok, rozluźniamy. Teraz ten nasz kąt prosty. Tak? Rozpostarte ręce. Ugnij, wyciśnij i wróć. Ugnij, wyciśnij, wróć. Jest piekielnie ciężko, ale się nie poddaję. Zepnij brzuch. Zepnij pośladki. Rozluźnij. Podchwyt. Pamiętaj, żeby objąć kciukiem ciężar. Uginanie na biceps. Raz i dwa i trzy. Pięknie. Nie przejmuj się, jeśli nie używasz bardzo ciężkich hantli na początku treningu. Dokładaj w miarę, im dalej w las, dokładaj sobie ciężaru. Zobaczysz, że pierwszy trening wykonasz nawet z obciążeniem pół kilograma, ale za tydzień weźmiesz już kilogram. Później zrobisz progres, weźmiesz półtora i tak dalej. Nie zrażajcie się. Nie rezygnujcie, bo dziś nie dałam rady zrobić całego treningu. Z nad głowy biceps. Tak jest. Ręce blisko głowy, ramiona blisko głowy. I jak już mówiłam o progresie, nie zrażaj się. Jeśli dziś zrobiłaś 20 brzuszków, to nic, jutro zrobisz 30. I tak z dnia na dzień będziesz robić postępy. I to właśnie o to w tym wszystkim chodzi. O to, żeby przekraczać kolejne granice wytrzymałości. Okej. I ostatnie ćwiczenie. Krzesełko. Wracam do krzesła. Nachwyć. Rant. I ćwiczymy.
Mięśnie palą, wiem. Ćwicz, a ja Ci opowiem o tym, jaki zrobisz progres za tydzień, 2, miesiąc. Ćwiczymy i opowiadamy. Dokładając sobie ciężaru, będziesz sam z siebie dumny. To jak brniesz dalej, zobaczycie zmianę w Waszej sylwetce. Wasza siła się zwiększy, wytrzymałość również. I naprawdę po miesiącu zauważycie efekty niespodziewane. Dołożycie do tego zdrowe odżywianie. Na naszym majowym wyzwaniu dowiecie się wszystkiego na temat, jak się odżywiać, ile pić wody, jak skomponować posiłek. Ok, zaczynamy stretching, rozluźnianie ramion. Zachęcam Was do tego, żebyście zrobili czwartą serię tych ramion. W naszym półgodzinnym treningu ręka do boku, przyciągnij ramię, rozluźnij już teraz. W naszym półgodzinnym treningu nie zdążymy zrobić 4 serii, ale śmiało możecie dołożyć sobie jeszcze jedną serię. To naprawdę bardzo korzystnie wpłynie na całość treningu. Lub też możecie wracać do niego. Wybierajcie sobie, wymieniajcie treningi. Różnorodność jest bardzo istotna. I to, żeby nie skupiać się, koszyczek splatamy i wypychamy go w przód, klatka się zapada, miednica, wypychamy ją. Różnorodność treningu jest ważna. Koszyczek spleciony w tył. Nie skupiajcie się na jednej strefie. Niech dziś to będą ramiona, jutro brzuch, pojutrze pośladki, uda. A przynajmniej raz, dwa razy w tygodniu zróbcie sobie trening interwałowy, jeśli stan zdrowia nie stoi na przeszkodzie w tym. Ugnij nogi w kolanach, odwiń kolano do wewnątrz, wyciągnij rękę. Jeśli nie ma przeciwwskazań do intensywnych treningów, nie macie problemów z sercem, jak najbardziej polecam tabatę, interwał. Ćwiczenia te podkręcą metabolizm, a także zwiększą Waszą wydolność. Ćwiczenia takie jak dziś Łapiemy za łopatkę i ramię, łokieć z góry nad głową. Ćwiczenia takie jak dziś wzmacniają, budują mięśnie i rzeźbią ciało, ale ćwiczenia cardio również są jak najbardziej wskazane. I wszelkie ćwiczenia z wykorzystaniem ciężaru własnego ciała. Było mi bardzo miło. Głęboki wdech i wydech. I jeszcze jeden. I wydech. Było mi bardzo miło gościć w Waszych domach. Mam nadzieję, że podobał Wam się trening, że czujecie efekty. Powtarzajcie ten trening sobie, możecie śmiało 2 razy w tygodniu, pomiędzy innymi treningami, tak? Interwałami, tabatą, ABS-ami. Śmiało testujcie, próbujcie. Na koniec wyciszenie. Joga jest świetną alternatywą. Ćwiczenia na zdrowy kręgosłup, wzmacnianie dolnego odcinka, bardzo ważne. Zostawiam Was z tym treningiem i do zobaczenia w kolejnych filmach, na kolejne strefy naszego ciała. Pa!